Siemano widzowie, chciałem poinformować o moim nowym koncie na TikToku o Fortnite. W opisie będzie link do tego kanału na TikToka. Tam jak zwał, tak zwał. No i może się jakiś dzisiaj odcinek pojawi, ale to nie jest pewne, bo duże zadania. No i już chyba nic. Aha! I dziękuję za to, że ten film z Rainbow Friendsów się cały czas rozwija. Już ma 3 koła chyba wyświetleń. Czekajcie, widzowie, sekundę sprawdzę. Dobra. Włączyłem ekran. Nie, już 5 koła prawie ma. Co jest ty? Jak to możliwe? Dziękuję, widzowie. Pamiętajcie, w opisie na pewno będzie link. To był film ze świętowania. Specjal na 1400 i już 400. 4700. Dobra. Subskrypcji 27. Aha, miałem gdzieś film na YouTube o klawiaturze. Albo wrzucę, albo po prostu tylko w tym filmie powiem. Nie wiem. Dobra, jak nie będzie na kanale, to... Znaczy powinno być na kanale. No to dobra, siema.